Dawaj.
Okej. Już jest nagrywanie. Może pani się z nią szarpać.
No. No przynieś, przynieś kijka. Gdzie jest kijek? No przynieś kijek.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, gdzie jest kijek? No gdzie jest kijek? Przynieś.
Ona go musi zobaczyć.
Nina. No. Jak...
Dobry pie.
No ślicznie, no brawo. No przynieś mi. Ninka. No teraz się zajęła czymś innym zupełnie. Ale sama już jest i walizka wchodzi.
No, wchodzi.
No. No gdzie jest kijek?
A śmierdziel? Też ma swojego kijka.
Próbuje pływać. O, bo to ją intryguje. Bo zawsze się bała.
Podoba jej się.
No, intryguje ją to.
Chodź, śmierdzielu, ja tobie też rzucę. Go! A może jakieś zapachy są?
Pewnie tak.
Nina!
No chodź. No przynieś mi kijka. Nina, przynieś kijka. No gdzie jest kijek? No przynieś mi. No przynieś. No przynieś. No daj, no daj. No chodź tu do mnie, chodź. No ślicznie, no ach, ach, pięknie. No pięknie. <laughs> No. No przynieś.
Ślicznie.
No tak. No przynieś mi. Coś ją intryguje. No przynieś, no daj, no daj. No tak, no pięknie. Poszarpiemy się, poszarpiemy się. <laughs> O, i puszczanie zaraz pani. Puść, puść, puść. O, puszcza.
Dobry piesek, super.
Od razu puszcza. Przynieś kijka. Przynieś kijka. Gdzie jest kijek? Teraz wypłynie. No gdzie jest kijek?
Super, brawo!
No ach, ach, pięknie. <laughs> Jest taka zadowolona z siebie, takie zwycięstwo.
No, super.
No daj. No daj. Puść, puść. O, od razu.
No i od razu rzut. W nagrodę, że puściła, od razu rzut.
No ślicznie. Brawo. Brawo. No daj, no daj. Daj, daj, tak, tak, puść.
Ach, nurkujasz. Głowę musi zamoczyć.
<laughs> Jakie poświęcenie, no. <laughs> Jakie poświęcenie. No ślicznie, gdzie masz kijka? Tu jest kijek. No.
O. Uwaga, teraz jeszcze Oriemu rzucę, więc muszę się odsunąć. Puść.
No daj, no daj, no daj.
Uwaga, obejdź. Go!
Zobaczymy, czy tak daleko popłynie. Zaryzykuję.
Pięknie, super, brawo, dobry pies!
Brawo, Nina!
Pływa, dobrze, dawaj kija, dawaj!
Brawo! To ślicznie!
No świetnie, no widzi pani, w 20 minut się pływać nauczyła, a całe życie się bała wody.
No.
No brawo! I teraz szarpanie musi być w nagrodę, koniecznie.
No pięknie teraz. <laughs> O Jezu. Całą mnie szarpała. No dalej, szarpiemy. No, szarpiemy, szarpiemy. No.
Świetna jest.
Ślicznie. Puść, puść, puść. No.
No brawo.
Ślicznie.
Okej, to co, powoli musimy wracać, bo nie wyschną nam te psy.
Ślicznie, no pięknie, no tylko teraz jej się spodobało, teraz już wie pani. No daj, no daj, no ślicznie, no ach, no ach.
No jak przynosi, tak. Ładnie przynosi.
Ja mówię, ty robił błąd, nie, bo sobie za nią ją trzyma, ja tam za nią nie chodziłam. No pięknie, no pięknie, no pięknie, no pięknie. No ach, ach, jaka grzeczna Nina, no, no super, no.
A śmierdziel? Proszę bardzo.
A,
Śmierdzielowi też trzeba rzucić patyka. Chodź.
tak, bo on biedny stoi.
Chodź. No tak, no powiedz, ja tutaj tak nurkuję, pływam.
No. On się tak, no przynieś kijka, przynieś kijka, no przynieś kijka.
Daleko. Uwaga. Go!
Przynieś, no przynieś kijka. Przynieś kijka. Kijka, przynieś kijka. Nie widzi go.
Się wystraszyła, bo Ori teraz ją tutaj...
Przynieś kijka. No nie ma. Nie ma, bo się tak wystraszyła się, a poza tym nie widzi go chyba. Bo on zatonął w pierwszym momencie, wyrzuciła go z oczu.
No. Patrzy na Oriego. Dawaj. Oj, czyżby się chciała z Orim bawić? Czy mi się tylko wydaje, że jest taka zainteresowana? Nie, jednak nie.
Ma kijka, coś co ją interesuje. A